Cześć!
Cześć!
Witajcie, my jesteśmy właśnie w sklepie, bo będziemy nagrywać filmik pod tytułem Disneyowska noc.
Disneyowska noc. I ogólnie przepraszamy, że nas tak długo nie było, ale nie miałyśmy czasu, bo Amelka wyjechała, tu, tamto, siamto.
No.
No i wiecie jak jest, wiecie jak jest.
No, a poza tym miałyśmy pewne problemy techniczne. Dobra, jesteśmy tutaj na takim dziale, tu są jakieś różne rzeczy. Chyba że
Amelka, co tutaj wybieramy? Mamy już jeden taki
ogólnie to taki pisak, jaką wybrałyśmy, kojarzy się z kapeluszami, magicznymi miksturami <laughs> i króliczkami.
i czajniczka. Wybrałyśmy Alicję w Krainie Czarów.
No.
Więc będziemy robić stylizacje jedzeniowe.
Jedzeniowe, pokojowe.
No, zobaczycie, jak to wyjdzie. My się nad brokacikiem. Patrzcie, ile już mamy rzeczy. Mamy tak, mamy nachosy. Mamy taką Arizonę.
Patrzcie, jaka ta Arizona jest wielka, patrzcie.
Mamy popcorn, jakieś Ameryka chrupki, ale to do szkoły.
Tak, do szkoły. Galaretkę, bo zrobione w takich pucharkach. Mamy takie cukierki. Mamy takie żelki. I takie różne lizaczki. Nie wiem, możecie też je pamiętać z czasów jeszcze.
Z dzieciństwa.
Tak, tak.
A tutaj jakiś soczek, a ja sobie wzięłam taki trochę ten soczek Symes. Polecam, bardzo polecam sok Symes ananasowy. A tutaj Amelka wybiera składniki do ciasteczek, nie?
Halo? Okej. A więc my teraz pokażemy, co kupiłyśmy. A więc kupiłyśmy popcorn. Cukier z wanilią. Kupiłyśmy dwie galaretki, ale niestety nie uda nam się ich zrobić, chociażby się wpasowały idealnie w klimat. Chociaż może, bo ile my będziemy robić te rzeczy? Z godzinę, no to może one już stwardnieją.
Na pewno nie. A kto tutaj nagrywa? Ważne info z ostatniej chwili. Kanał Amarantusy założył nowego TikToka, więc wpadajcie szybciutko. Właśnie teraz, ale po obejrzeniu filmu. Więc w sumie to nie właśnie teraz. Ale wpadajcie tak.
Pisak czarny do napisania It me. Mąkę taką do ciasteczek. Takie płatki róż, bo mogą się wpasować w tematykę. Lizaczki takie różne, tylko jeszcze gdzieś zaginęły, bo kupiłam więcej tych lizaków. Cukierki. Cukier puder z aromatem waniliowym.
I w ogóle to powiedzcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony film z dzieciństwa z Disneya.
No.
Bo jesteśmy w sumie ciekawe, w sumie to ja jestem ciekawa.
No, ja też jestem ciekawa.
Więc jak ktoś nas ogląda z naszej klasy, to...
Jeżeli, no właśnie, napiszcie.
No, to co właśnie tyle powiedziałyśmy. Tak. Jest taksa.
Lala, lala, Proszę.
Nie, dzisiaj nie robimy lila. Jeśli będzie dużo wyświetleń w tym filmie, to nagramy część drugą i możecie wtedy pisać w komentarzach, jaki film zrobić. Bo wtedy zrobimy przepis i właśnie troszeczkę udekorujemy.
Kitka! O nie! Co ja zrobiłam?
Mówisz, że musi się udać.
Ogadać mogę.
Dzwoni papuga. Na intuicję. Pip. Ale to i tak dobra karta.
Król. No ale no.
Hola.
Paradise.
No dawaj.
Tyle jestem warta?
Nie rzucaj! 3, 4. Dzwoni papuga. Mówi, że musi się udać. Tak to już wygląda. Tutaj poprzyczepiałyśmy do ściany. W sumie to Amelka poprzyczepiała, ale takie karty. Amelka wydaje dziwne odgłosy. Amelka, ja to nagrywam do tego! Do filmu, a ty tak wydajesz takie dziwne odgłosy. <laughs> Zabieraj taka brudna kapelucha. No dobrze.
Uwaga, uwaga.
Ops. Do zobaczenia, Amarantusiska.
Sama nie dam rady.
No nie da, nie da.
Pa, elfiki nasze kochane.
No to tutaj baranik i skorpionik.